Ortografia obrazkowa.
Cześć! Dzisiaj pokażę Ci proste zasady pisowni samo h. A więc zapraszam. Samo h piszemy na początku wyrazów rozpoczynających się od hipo, hiper, hydr. Na przykład hipo jak hipopotam. Jeśli będziesz mieć problem z napisaniem słowa hipopotam, to wystarczy, że przypomnisz sobie, że na obrazku miał on w pysku literę samo h i zaraz Ci się przypomni, jak to słowo piszemy. Hiper. Hiper jak hipermarket. Samo h idzie sobie na zakupy do hipermarketu. Hydr jak hydrant. Samo h pobiera sobie wodę z hydrantu, a więc też w prosty sposób można to słowo zapamiętać. Wystarczy przypomnieć sobie rysunek. Kolejna zasada. Samo h piszemy na początku wykrzykników. Na przykład hej, hejże, ha, hyc, hop, halo, hola, hurra. Kolejna zasada. Samo h piszemy w wyrazach hałaśliwych, czyli powiązanych z dźwiękiem. Na przykład huk, hałas, hałasować, harmider, huczeć, hulać, helikopter, huragan. Kolejna zasada brzmi: samo h piszemy na początku polskich imion, takich jak Hania. Hania to zmiękczenie kolejnego imienia Hanna. Kolejne imię Halina, Honorata, Hektor, Hubert i Henryk. Ostatnia, trudniejsza zasada brzmi: samo h piszemy, gdy wymienia się na z, z z kropką, g, dz. Błahy, bo błazen. H wymieniło się tutaj na z. Druh, bo drużyna. H wymieniło się na z z kropką. Wahać, bo waga. H wymieniło się tutaj na g. Wataha, bo watadze. H wymieniło się na dz. I to by było wszystko. Dzięki za uwagę.